Już za 2 miesiące lecę sprawdzić dla Was hotele w Egipcie w Marsa Alam. Pierwszym obiektem będzie AKASSIA Swiss Resort, którą już w tej chwili Wam pokażę. AKASSIA Swiss Resort to miejsce stworzone z myślą o rodzinach z dziećmi. Znajdziemy tutaj jeden z największych aquaparków w Marsa Alam wraz z basenem olimpijskim. Tuż przy łagodnym zejściu do morza zobaczymy rafę koralową, gdzie amatorzy nurkowania z pewnością spędzą długie godziny. Tuż przy hotelu prywatna piaszczysta plaża z piaszczysto-żwirowym zejściem do morza. Na plaży takie udogodnienia bezpłatne jak parasole, leżaki, ręczniki oraz beach bar. Do raf koralowych prowadzi pomost. Przyznaj, że ten hotel to idealna propozycja na przykład na rodzinne wakacje podczas ferii zimowych. Tygodniowy pobyt w tym hotelu z wyżywieniem all inclusive z przelotem samolotem to koszt 2685 zł. Jeżeli zainteresowała Cię ta oferta, koniecznie skontaktuj się ze mną, a po więcej takich ofert obserwuj ten profil. Szczegóły dotyczące tej oferty dostępne również w naszych oddziałach stacjonarnych w Rybniku, Żorach oraz Jastrzębiu-Zdroju. Zapraszam.